Marcin! Marcin! Mam nadzieję, że pamiętasz, że jedziemy dzisiaj do mojej mamusi.
Morza szum, ptaków głos, pyszny, egzotyczny sos od KFD.
Komandos, taki prawdziwy komandos, to nie jest osoba, która, wiesz, przygotowuje się do maratonu, wiesz, miesiącami, ma specjalną dietę, dzień przed się wysypia, wiesz, robi wszystko po to, aby to przebiec. Tylko komandos to jest taka osoba, która, wiesz, na co dzień je bułkę z pasztetem, popija to piwem, wiesz, prześpi 2 godziny w nocy i na drugi dzień przebiegnie półmaraton. Jak ktoś ci mówi, żeby załadować magazynki, wiesz, po 20, a ty na swoją logikę załadujesz je po 15, drugi po 5, bo takich agentów też widziałem. A jak raz wszedłem do takiego rowu, musiałem tam wyciągać, to było akurat podczas misji w Gujanie, musiałem wyciągać części z motoru, to nie wiadomo, ciężko mi było z tego rowu wyjść, ona mi rękę podała i mnie wyciągła sama z tego rowu. Chłopak, który waży 90 kg, wyciągła mnie normalnie ręką z tego. No i jeżeli chodzi o służbę w Gujanie Francuskiej, tam spędziłem 2 lata w Ameryce Południowej, to były, myślę, że 2 lata, chyba najlepsze 2 lata mojego życia.
Dzień dobry, witajcie na kanale KFD, z tej strony Zabetonowany Tomek i znowu nasz gość, nie zamknęli go, jest z nami.
I już niespecjalny. <laughs>
<laughs> I oczywiście jest z nami Paleciak, Kasper. Dobrze mówię, Kasper? Tak, dobrze zapamiętałem, zajebiście.
Kasper, tak jest, Kasper.
Słuchajcie, w każdym razie mieliście pytania, więc my je dzisiaj po prostu zadajemy w waszym imieniu. No i zobaczymy, czy Kasper będzie w stanie na nie odpowiedzieć.
Powiedz mi, jakie trzeba mieć cechy, żeby dostać się do Legii Cudzoziemskiej?
A więc 3 punkty. Dobra. Pierwszą bym wymienił ambicje na pewno. Trzeba być ambitnym. Trzeba wiedzieć, po co się tam idzie i trzeba mieć taką chęć do samorozwoju. Oprócz tego dyscyplina, trzeba być zdyscyplinowanym, trzeba umieć słuchać przede wszystkim, wiedzieć, kiedy się zamknąć, a kiedy coś powiedzieć. Więc ambicja, dyscyplina i jako trzecie bym dodał, myślę, że taki dystans do świata, takie po prostu zdystansowanie trochę, żeby po prostu nie oszaleć, żeby, <laughs> wiesz, żeby to wszystko, co się dzieje dookoła, traktować z pewną dozą dystansu, brać wszystko na luzie, ale mimo wszystko pracować dobrze. Ktoś, kto nie jest zrównoważony emocjonalnie, kto nie potrafi panować nad własnymi emocjami, kto nie potrafi panować nad sobą. I na przykład ja z natury jestem nerwowy, ale wiem, kiedy się opanować, umiem panować nad swoimi nerwami.
A tam się tego nauczyłeś, tak?
Tam się tego nauczyłem, tak, wiesz, nerwy to w konserwy i na eksport, taka jest prawda. Nerwy to tak, tak, i na eksport, dokładnie.
Tak jest. Co to za nerwy? Nerwy w konserwy. Rafał Pacześ, no. No.
Tak, na pewno nie można być nerwowym, nie można być takim narwanym. Warto też być po prostu taką osobą Nie chcę powiedzieć, że, nie chcę znowu powtórzyć, że nie można być osobą niezdyscyplinowaną, tak? Czyli taką osobą chaotyczną. Takie osoby mają ciężko w wojsku, bo mimo tego, że te rozkazy są wypisane, to zadania, które wykonujemy, no czasami wymagają tego, aby po prostu o czymś pomyśleć, tak? Jak ktoś ci, wiesz, każe, nie wiem, powyrywać chwasty, a ty to będziesz robił co dziesiątą kafelkę, no to też trzeba mieć jakąś logikę, tak, w swoich poczynaniach. Chodzi mi o takie, wiesz, najprostsze rzeczy, tak?
No.
Jak ktoś ci mówi, żeby załadować magazynki, wiesz, po 20, a ty na swoją logikę załadujesz je po 15, drugi po 5, bo takich agentów też widziałem, to wiesz, jak ktoś ci daje 20 sztuk amunicji i dwa magazynki, a ty załadujesz jeden po 5, drugi po 15, to wiesz, może jest to jakaś forma alternatywnego myślenia, ale nie świadczy to o jakiejś, wiesz, o jakiejś inteligencji, tak? No.
No dobra, to idąc tym tropem, są tam kobiety?
Nie, kobiet nie ma w Legii. Kobiet nie ma w Legii, ale z kobietami mamy styczność. Ogólnie kobiety nie mogą...
Macie styczność z kobietami? To dobrze, nie zdziczeliście.
Tak, na szczęście, na całe szczęście.
<laughs> Zresztą chyba tam coś tam masz, nie?
W Legii jest tak? A, <laughs> nie, to tatuaż, tak, to tatuaż.
Też to zauważyłem. Tatuaż, to jest kolejny tatuaż. Malinkowy.
<laughs> To taki <laughs> cieniuje akurat. <laughs> To jeżeli chodzi o Legii, to jest też ciekawy temat, jeżeli chodzi o kobiety w Legii. Do Legii kobiety nie mogą się angażować, mimo tego, że wiele osób tam chciałoby spróbować się, takich bardziej ambitnych kobiet. Natomiast zasady w Legii są takie, że mogą się angażować tylko mężczyźni, wynika to z tradycji. No i też nierzadko z takich, nie chcę powiedzieć, że kobieta nie jest w stanie przetrwać w ciężkich warunkach, ale jednak dla kobiety wygląda to trochę inaczej, jak jest przez 30 dni w dżungli, nie myje się albo myje się w rzece, a trochę inaczej to wygląda u mężczyzny, tak? Gdzie mężczyźni mimo wszystko mogą przetrwać trochę bardziej ciężkie warunki i nie odbije się to aż tak na ich zdrowiu po prostu. No i też fizycznie jest dosyć ciężko, choć zdaję sobie sprawę z tego, nieraz też widziałem, to były akurat kobiety, które były oddelegowane do pracy z nami, bo często na przykład sanitariuszki są oddelegowane z armii regularnej, czyli z takiej zwykłej armii francuskiej, do tego, aby pracować z legionistami. I ciężko mają, ale widziałem taką sanitariuszkę, która biegała triatlony, śmigała z plecakiem, myślę, że spokojnie z 35 kg tam miała, bo ona oprócz tego, co my wszyscy mamy, czyli tego całego naszego ekwipunku, miała rzeczy medyczne.
Ciężko mają wtedy? Medycznie jeszcze, nie?
Szła razem z nami, nie było żadnego problemu, a jak raz wszedłem do takiego rowu, musiałem tam wyciągać, to było akurat podczas misji w Gujanie, musiałem wyciągać części z motoru, to nie wiadomo, ciężko mi było z tego rowu wyjść, ona mi rękę podała i mnie wyciągła sama z tego rowu. Chłopak, który waży 90 kg, wyciągła mnie normalnie ręką z tego. Także wszystko zależy od osoby.
Ambitna dziewczyna, nie?
Tak, na pewno kobiety by sobie mogły poradzić, ale ze względu na tradycję służyć tam nie mogą. No ale jakiś tam kontakt z kobietami jest, bo na przykład ja u siebie w regimencie mam jedną kompanię armii regularnej, gdzie też służą kobiety, z którymi się jakoś tam mijamy na regimencie.
Mhm.
No, natomiast fajne jest to, że z uwagi na to, że tych kobiet nie ma tak na co dzień, na przykład na sekcji nie mogę mieć kobiety, to później się dużo bardziej docenia, gdy się przyjeżdża na wakacje.
Tak.
Dlatego właśnie potem są malinki, jakie takie sprawy.
Nie idzie zdziczyć, nie?
Tak.
Ale to kobiety...
Jak wracasz taki zdziczony.
Ale wiesz, one są głodne, wyście są głodni, więc wiesz, to się potem jakoś...
Tak, dokładnie, tak.
Wyjąłeś mi to z ust. <laughs> W każdym razie, słuchaj, bo jakby poszedłeś w stronę, wiesz, tych kobiet i ktoś zadał takie ciekawe pytanie, co z zespołem stresu pourazowego?
<laughs>
Czy zdarza się faktycznie, czy w trakcie służby ktoś jest przez to wydalany? Jak to wygląda w ogóle?
Wydalany nie jest, otrzymuje osoba rentę. Z tego co wiem, nie chcę tutaj palnąć, wiesz.
Czyli to przechodzi jakby taką procedurę medyczną i jest to weryfikowane, tak?
Tak jest, to jest weryfikowane. Jeżeli ta osoba faktycznie doznała takiego stresu pourazowego,
No, miała uraz w sensie.
tak, że ma jakąś traumę, tak, ma uraz taki jak ja mam, <laughs> tak, taki,
<laughs> Będzie ci łatwiej. <laughs>
Ja też go mam, także whatever.
<laughs> wszyscy mamy. Tak, bo jakieś tam to jest liczone w latach służby, czyli za każdy rok służby ona otrzymuje jakąś tam rentę i to jest tak, że jak ktoś ma 3 lata, dostanie, wiesz, mniejszą rentę niż ktoś, kto ma 10 lat odbytej służby, bo ta renta się różni, też dużo zależy od urazu i tak dalej, to są już takie skomplikowane rzeczy medyczne i urzędowe i to już się bardziej tym ubezpieczeniem zajmuje, jak ktoś tam, wiesz, specjaliści, lekarze.
I jeżeli chodzi o wynagrodzenie, w takim razie masz do końca życia, jakby później jak kończysz swoją służbę w Legii, czy to jest...
Wiesz, to nie poznałem tylko jedną osobę, która była na zwolnieniu, ale tylko dlatego, że właśnie miała wypadek na misji, więc nie miałem nigdy do czynienia z osobą, która faktycznie poszła do cywila przez to, więc nie wiem, jak to jest później z tą rentą.
Nie, ale mówię, bo zakończysz już kontrakty, już jesteś, nie wiem, wiek jakiś cię ogranicza w ogóle?
Myślę, że tak. Wiek? Tak. Ogólnie do Legii można się ogólnie, jeżeli chodzi o też służbę w Legii, żeby się dostać do Legii, no to przedział wiekowy to jest 17,5 ze zgodą rodzica i takie osoby też widziałem, Francuzów widziałem, 17,5 roku i maksimum to jest 39,5. No i też takie osoby widziałem, które poszły do Legii, jak miały 39 lat. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że ja teoretycznie jak wysłużę 20 lat, to należy mi się tam pensja, czy tam coś taki rodzaj emerytury i ja mając 20 lat służby będę miał 39 lat, a są osoby, które w tym wieku przechodzą. Więc wiek też może ograniczać. Natomiast osoby, które przychodzą w wieku 39 lat, nierzadko są dużo bardziej wysportowane niż większość 20-latków, których tam ze mną służy. Także wiek nie jest żadną wymówką. Jak ktoś się mnie pyta, czy nie jest za stary w wieku 30 lat, nie, nie jest za stary, może iść, masz tyle, na ile się czujesz, tak?
Idąc znowu z tym, co powiedziałeś, czy zauważasz różnicę, kiedy przychodzą teraz nowe nabory tych młodych gości, chętnych jakby tego, czy są oni do końca świadomi i gotowi fizycznie na to, żeby odbyć tą służbę, czy jednak ci starsi, 25, 30 i tak dalej, są jednak tymi pokoleniami, które sobie zajebiście radziły?
A więc jeżeli chodzi o te nowe pokolenia, które przychodzą do wojska, ja uważam i dużo osób to uważa, że z każdym rokiem jest coraz gorzej, jeżeli chodzi o poziom dyscypliny, jeżeli chodzi o poziom wysportowania, bo wynika to z tego, że armia potrzebuje ludzi.
Nie wieścieją.
Dlatego też potrzeba ludzi, więc zaniżają wymogi, tak.
Zaniża wymagania, nie?
Tak jak wiesz, kiedyś było, nie wiem, 10 podciągnięć czy tam 15, teraz słyszałem, że osoba, która zrobiła 2, weszła do...
Mhm.
No, dwa.
Tak, 2. I zdarzają się takie osoby, które na przykład ja trenuję jako kapral na sekcji, gdzie przychodzi młody legionista i on sobie wyczytał w internecie, że 5 podciągnięć starczy. No ja później z nim idę na drążek, każę mu robić 10 podciągnięć, on na mnie patrzy jak na kosmitę. Wiesz, ale chłopiec w wojsku, tak?
Można na raty?
Tak, można na raty, wiesz, tak samo z bieganiem, tak?
<laughs> Dokładnie.
Wiesz, już teraz też odchodzi się od testu, który był wcześniej, to test polegał na tym, że biegało się 8 km z plecakiem i z kaskiem. Ten test nadal jeszcze istnieje, ale niedługo prawdopodobnie przestanie istnieć, bo zastępują go czymś nowym, jakimś tam testem siły. Wchodzenie na linę też zaczyna odpadać, czyli te takie prawdziwe testy są zamieniane na takie prostsze po prostu dla zwykłych ludzi.
Żeby najzwyklejszy down sobie dał radę.
Tak, żeby...
Nie? To ci powiem tak, no to jest troszkę, to w złym kierunku to idzie, jak to muszą zaniżać poziom, żeby dostawać nowych tam wojskowych, nie? Dziwnie to wygląda, nie? To powinni trzymać ten poziom i rzeczywiście taka czysta weryfikacja takich, bo
Tak.
To jest elitarna jednostka, jakby nie patrzeć, nie?
I wiele osób się z tym zgadza. Wiesz, wiele osób się z tym zgadza i też ja jestem zdania, że powinny zostać ten poziom, jaki był, te testy, które były, czyli ten poziom, jaki kiedyś reprezentowali legioniści, powinien pozostać. Natomiast oni się adaptują do nowego pokolenia. Plusem jest to,
czyli akceptują takich właśnie nieudaczników, co rurkowców i tak dalej.
często tak, taka jest prawda, że to jest,
No przecież po to kiedyś było wojsko, żeby właśnie takiego czegoś nie było, a teraz tego nie ma i coraz więcej tego jest.
że tak, ale nadal jest tak, że wojsko to weryfikuje. Nadal jest tak, że wojsko to weryfikuje, bo mimo tego, że oni są przyjmowani na instrukcję, to po instrukcji właśnie wykonują jeszcze jedną instrukcję.
Czyli no.
To jest tak, że jest ta instrukcja bazowa, 3 miesiące i po tej instrukcji masz jeszcze jedną instrukcję i ona jest robiona już pod jednostkę, w której będziesz służył. Czyli inżynieria robi dla inżynierii, a piechota robi dla piechoty. Czy spadochroniarze robią tam swoje skoki i tak dalej. I na tej instrukcji często się weryfikuje takie osoby, bo w regimencie bojowym ich to już nie obchodzi, czy ty zdezerterujesz, czy ty zostaniesz. Na instrukcji tak, na instrukcji wiesz, oni na ciebie chuchają i dmuchają, żebyś został, ale później ludzie się budzą, jak już przychodzą na kompanię bojową. Bo jak ktoś przychodzi na kompanię bojową i jest nauczony, że on ma o godzinie 12 siestę godzinną, bo tak jest czasami na instrukcji, a przyjdzie na kompanię bojową i od rana do wieczora będzie szorował, no to się trochę zdziwi, zmienią się trochę realia. I tak, i nieraz było tak na przykład, że wiesz, z 15 nowych osób, które przyszły do regimentu, 4 zostały na przykład, albo 3 zostały, bo cała reszta się obudziła nagle, że Legia to jest Legia, że Legia to nie jest, wiesz, siesta o 12, siesta o 12 i jak słabo biegasz, to sobie biegaj w wolnym czasie, to może ci się uda.
Czyli zdarzają się tacy, co odpadają wtedy, tak? W przedszkole.
Nie, jak nie biegasz, to się będą tak katować, że się nauczysz biegać.
Czyli zobacz, zmieniły się, znaczy zaniżają się standardy i wymogi, może wymogi bardziej, rekrutację, ale czy za tym idzie na przykład lepsze wyposażenie tych legionistów, mają lepsze sprzęty, nie wiem, coś, co jakby rekompensuje to, że są gorsi fizycznie.
Jeśli chodzi o rekrutację. No akurat takiej, wiesz, słabości fizyczną ciężko jest tak naprawdę zrekompensować komuś, szczególnie w piechocie, no bo jak ktoś słabo maszeruje i weźmiesz go na marsz i on ci zdycha z tyłu, to obojętnie jak super plecak byś mu nie dał, jak super buty, to on i tak ci padnie, tak? Dlatego często, wiesz, osoby się mnie pytają na Instagramie, wiesz, jakie buty kupić, jaki plecak kupić. Ja im mówię, że ja dużej różnicy nie widzę w plecaku i w butach, bo jak przejdziesz 40 km, to obojętnie jakie, to i tak ci to ciąży.
Tak to ciąży.
Tak, obojętnie jaki byś miał super plecak z poduszkami, to jak przejdziesz 50 km, to ci będą bolały nogi.
Bardziej w różnych
To bardziej tak, to jest, dokładnie.
Jaja odparzone, nie?
A co mają jaja do butów, to nie wiem, ale to jest paleciok. Ale to wiesz, mówisz takie ciekawe rzeczy i cały czas, kiedy ty mówisz, to ja jakby przychodzą mi na myśl kolejne pytania i kolejne pytania, a jeszcze mam pytania wiesz, od widzów, ale na szybko. Wegetarianin przetrwa tam?
Przetrwa.
Czyli można powiedzieć, że jestem wegetarianinem i cię szanują tam, czy...
Będzie jadł bułki. Wiesz co, ja nawet widziałem osoby, które robiły ramadan w Legii, czyli nie jadły, wiesz, w ciągu dnia.
O proszę. I kwestie religijne, nie wchodząc jakby grubo, są tolerowane tam, tak?
Nie, wiesz, jeżeli... Tak, wiesz, jeżeli on na przykład będzie w stanie nie jeść cały dzień i przebiec 8 km, później pójść na siłownię i strzelać w międzyczasie, to nie ma problemu, nie?
Jego wybór.
No, jego wybór.
Grubi są?
Słucham?
Otyli są?
Są, zdarzają się te osoby, ale widziałem nieraz taka otyła osoba mnie zaskoczyła.
Zdarzają się. Czyli podjadają.
Widziałem gościa, który myślę, że BF-a miał na poziomie 25%, a robił test Coopera, czyli przez 12 minut przebiegł 3,5 tysiąca metrów.
I są sam.
Chłop, który był ulany i mały ulany, a wiesz, ale leciał jak lokomotywa, nie? Także akurat, wiesz, Legia mi w ogóle pokazała, że wygląd nie ma żadnego znaczenia tam. To nie ma żadnego znaczenia. Wiesz, może ja widziałem chłopów, co ważyli po 120 kg, którzy wyglądali jak kulturyści, a nie potrafili zrobić 50 pompek dokładnie. Wiesz, no i co mu po tej mięśniach, jak on nie, wiesz, tylko to jest inna specyfika treningu, tak? To jest tak samo, wiesz, jak chudy gość na przykład, który mi się wydaje, że ma sylwetkę biegacza, wiesz, zostaje na półmaratonie, robi czas, nie wiem, 5 minut dłuższy niż ja. Więc tutaj sylwetka nie ma żadnego znaczenia, to jest, wiesz,
Wszystko wytrenuje.
to jest wszystko tak.
Wypracowana kondycja.
Powiedz mi, czy, bo ty jesteś silny, nie? Znam twoją historię, więc wiem, że trochę siły masz. Powiedz mi, czy to się przekłada na Legię Cudzoziemską?
Wiesz co, taka siła na przykład z martwego ciągu, z przysiadów, z takich ćwiczeń wielostawowych przekłada się na taką ogólną siłę ciała, czyli takie osoby, wiesz, na przykład, żeby coś za nich, w ogóle jak jesteś duży, to już może być pewny w Legii, że będziesz przynosił wszystko, co jest ciężkie. Oni cię traktują wtedy jak faktycznie, jak taki wózek widłowy cię traktują.
Czyli niedobrze, niedobrze. Tak, to ja miałem to samo na kopalni, nie? Ten nie umie, ale ty umiesz, bo ty chodzisz na siłownię.
Tak, bo jesteś duży.
Nie, ja też nie umiem.
Ja, dokładnie.
Jak on nie umie, to ja też nie umiem.
<laughs> Tak, dokładnie.
Tyle samo zarabiamy, dziękuję.
Tak, ale wiesz, jaki jest problem z siłownią, co zauważyłem? Że na siłowni uczysz się tego, wiesz jak to jest, jak robisz trening, masz serię i wiesz, że zrobisz 10 powtórzeń. I siłownia uczy cię takiego czegoś, że zawsze wiesz, kiedy ten trening się kończy. Tak, a jak idziesz na marsz, to wiesz, na przykład jak jesteś na instrukcji, oni ci nie mówią, ile ty idziesz kilometrów. Nikt ci nie powie, że idziesz stąd do tamtąd. Mówią ci, że idziesz i idziesz, i idziesz, i idziesz.
Dlatego na treningu nie zaskakujesz mięśni, jeżeli nie robisz częstych zmian, a wiesz, a jakby tutaj weryfikuję to, że ten mięsień nie wie, na co się szykować, nie?
Tak. Dokładnie, to jest taki trening psychiki, wiesz, to nie chodzi o to, żeby być silny fizycznie, w Legii trzeba mieć mocną głowę. Właśnie o tym rozmawialiśmy z Marcinem przed odcinkiem, że ja powiedziałem, że komandos, taki prawdziwy komandos, to nie jest osoba, która, wiesz, przygotowuje się do maratonu, wiesz, miesiącami, ma specjalną dietę, dzień przed się wysypia, wiesz, robi wszystko po to, aby to przebiec, tylko komandos to jest taka osoba, która, wiesz, na co dzień je bułkę z pasztetem, popija to piwem, wiesz, prześpi 2 godziny w nocy i na drugi dzień przebiegnie półmaraton albo maraton.
Elastycznym chyba też, nie?
Wiesz, to jest, takie osoby widziałem, które, wiesz, piły do godziny 3 rano, wiesz, widziałem go w takim stanie, że ja nie wiedziałem, że on wstanie o tej 5, jak się wykulał z tego łóżka, połowę biegu się toczył, a zrobił, wiesz, półmaraton na przykład w godzinę i 20 minut. I wiesz, i są takie osoby, to jest taka siła w głowie po prostu.
Powiedz mi, jak jest różnica wieku w wojsku, to czy młodsi mają bardziej przerąbany przez starszych?
A, okej, teraz mówimy o wieku, rozumiem, w stopniu, tak?
Tak.
Teraz mówimy o stopniach, bo wiek tam jest różny, wiesz, ja na przykład jestem kapralem, który ma 24 lata, a zdarza mi się pompować legionistę, który ma, nie wiem, 43 albo 4, nie?
Mhm. No w sumie racja, tak. 30. A, pierdzielę.
Wiesz, tak też bywa.
No.
Natomiast jeżeli chodzi o falę, tak, w Legii istnieje fala, w Legii istnieje fala oczywiście, że tak, to jest ważny element dyscypliny. I on polega na tym, że myślę, że wiele osób, które było w Wojsku Polskim, wie, na czym to polega, że wiesz, tak naprawdę za każdy drobny szczegół, jakąś tam drobną, wiesz, niezgodność w twoim mundurze, w twoim zachowaniu, wszyscy się do ciebie tak no, doczepiają, mówiąc tak bardzo kulturalnie, szukają, że tak powiem, problemu, ale to jest po to, żebyś ty potem był, wiesz, dyscyplinowanym legionistą, to tak tworzy takiego dobrego żołnierza. Jeżeli ktoś...
Czyli to najpierw cię złamać, a później zbudować, nie?
Tak, żeby cię zbudować, tak, tak jak powiedziałeś, najpierw złamać, a później zbudować, to jest bardzo ważne.
Jakby, nie?
Tak samo te kary, które się wykonuje w Legii, czyli to na przykład, wiesz, szorowanie kibla całą noc i tak dalej, to cię ma uczyć tego, żeby wykonywać rozkazy bez zastanowienia i żeby być zdyscyplinowany. Tak, wiesz, tak naprawdę systemem nie wygrasz, ty nie zmienisz systemu, system jest ten sam od wielu lat, więc system się nigdy nie zmieni. To ty się masz zaadaptować, bo to ty przyszedłeś do Legii, to nie Legia szukała ciebie, bo do Legii sam się angażujesz, tak? Zawsze oni mówią to samo, tak? To kto się pytał o to? My do ciebie wysłaliśmy list, czy ty przyszedłeś do nas? Więc albo się adaptujesz, albo dziękujemy. No, albo dziękujemy, albo bierzesz plecak i żegnamy. <laughs>
To tak na koniec, wiesz co, ciekawe pytanie i myślę, że wszystkich interesujące. Na jakich misjach byłeś, w jakich krajach?
Jeżeli chodzi o kraje, które odwiedziłem podczas służby w Legii, poza wakacyjnie, to Gujana Francuska. Byłem w Gujanie Francuskiej, zdarzyło mi się też wykonywać działania na terenie Brazylii w współpracy z armią brazylijską. No i jeżeli chodzi o służbę w Gujanie Francuskiej, tam spędziłem 2 lata w Ameryce Południowej. To były, myślę, że 2 lata, chyba najlepsze 2 lata mojego życia. Bardzo dobrze je wspominam. Nie tylko jeżeli chodzi o służbę, która była bardzo ciekawa, która bardzo różni się od tej we Francji, ale też głównie ze względu na osoby, które tam poznałem, też wiesz, klimat Ameryki Południowej, ludzi tam. Jeżeli chodzi o same działania, to właśnie w Gujanie Francuskiej przez 2 lata wykonywałem misje, które polegały głównie na ochronie obiektów kosmicznych, czyli tam tej bazy kosmicznej francuskiej oraz na patrolach w dżungli. No i te patrole wykonuje się po to, tak jak Ci opowiadałem zresztą już przed rozmową, żeby znaleźć osoby, które nielegalnie wydobywają złoto na terenie Gujany. No i w momencie, kiedy my znajdujemy taką kopalnię, no to informujemy, żandarmeria jest tam z nami i jakby my, to nie jest nasza misja, to jest misja, w której my współpracujemy z żandarmami i my mamy na celu ich jakby prowadzić po tej dżungli. My jesteśmy jako tacy nawigatorzy, tak? I jednocześnie, wiesz, przygotowujemy biwaki i tak dalej, żeby oni mogli na spokoju wykonywać swoje działania. Czyli jesteśmy jako taka obstawa.
Ale patrzę, że żadnego złota nie masz na sobie, czyli jednak nie rekwirowałeś.
Nie, nie, nie.
<laughs> Dobra, a powiedz mi, 2 lata trwała tam twoja służba, w międzyczasie miałeś urlopy, zjeżdżałeś gdzieś, czy siedzisz tam 2 lata i koniec?
Jeżeli chodzi o Gujanę, to jest trochę prostsze niż we Francji, ponieważ w Gujanie masz dwa urlopy. Jeden na święta, w okresie świąt naszych bożonarodzeniowych i drugi w okresie wakacyjnym mniej więcej. Więc wiesz, że co roku masz miesiąc w wakacje, 2 tygodnie na święta. Jeżeli chodzi o to, czy zjeżdżałem, na pewno odwiedziłem Surinam. Nieraz jeździłem do Brazylii, stamtąd też zresztą pochodziła kiedyś moja dziewczyna, więc tam też się najeździłem.
Gorąca Brazylijka.
Aj tam, aj tam.
Nie to, żebym promował, ale... <laughs> Tak więc Brazylia.
Wiesz, ja już żonaty, także popowiadasz mi później przy piwie.
A, to też potem już poza kamerą, tak.
No, przynajmniej posłucham.
Surinam na pewno. Surinam to jest kolonia holenderska, tam też mi się zdarzało bywać. No a tak oprócz tego starałem się zjeżdżać do Polski. Często do Polski przyjeżdżałem. Czego w sumie, wiesz, żałuję i nie żałuję, bo wiesz, fajnie jest odwiedzić swój kraj, wiesz, ja kocham swój kraj, bardzo lubię, wiesz, przebywać w Polsce, bardzo lubię ludzi z Polski, choć, wiesz, chociaż za każdym razem jak przyjeżdżam, widzę jakieś zmiany.
Mhm.
Uważam, że na dobre, więc dlatego lubię tutaj przyjeżdżać, lubię odwiedzać swoją rodzinę, ale też zauważyłem, że nie jest dobrym takie zbytnie przywiązanie, wiesz, nie po to wyjeżdżałem z Polski, żeby co chwilę tu przyjeżdżać, tak? Więc też jak miałem jakiś krótszy urlop, to starałem się odwiedzać inne kraje, więc często ludzie się mnie pytają, jak mam urlop, tak, czy przyjadę do Polski?
Turystycznie po prostu.
Ja mówię, że wiesz, też chcę coś widzieć świata. Już pomijając fakt, że wiesz, we Francji jestem 5 lat, nie wiem, co będzie, wiesz, nie wiem, jak się to wydarzy przez te 5 lat, czy przedłużę kontrakt, czy nie, na razie chcę. No ale jeżeli coś by się zmieniło, to nie chcę potem wrócić z takim przeświadczeniem, że wiesz, przez 5 lat widziałem tylko swój regiment i moje rodzinne miasto, do którego przyjeżdżałem co wakacje.
Jakie języki znasz?
Znam język francuski. Kiedyś mówiłem bardzo dobrze w języku angielskim, więc moją rekrutację prowadziłem w języku angielskim. O, mój język polski znam jako tako, tam dam się radę dogadać.
No, trochę ci podpowiadaliśmy po drodze, ale to wycięliśmy, wiesz?
Tak, tam na kartce mi pokazują z tyłu, co mam mówić, jak zapomnę czegoś. <laughs>
No.
No wiadomo, rosyjskiego trochę rozumiem, bo z Rosjanami dużo przebywam, z Rosjanami, z osobami rosyjskojęzycznymi.
No tak.
Mam na przykład Mołdawa, mam Ukraińca, bardzo dobrego przyjaciela, więc rozumiem dobrze język rosyjski. Oprócz tego, no to pouczyłem się portugalskiego, będąc z Brazylijką. No i aktualnie tam na wakacjach w Hiszpanii 3-4 słówka tam poznałem, hola, como estás, takie, wiesz, w Legii jest fajne to, że w Legii masz, wiesz, masz mieszanki narodowościowe i często też słuchasz, jak ktoś mówi w innym języku.
Muy bien. <laughs> Gracias.
I wiesz, to jest fajne, że jeżeli masz ochotę, to szybko możesz podłapać, wiesz, jakieś rzeczy na przykład z języka rumuńskiego, tak? Że na przykład z języka rumuńskiego umiem się przywitać, bo na przykład w języku nepalskim umiem się przywitać, tak? Zapytać jak tam. Więc to jest sporo takich ciekawych rzeczy możesz się podłapać, nie?
A powiedz mi, zwiedzając ten świat na misjach, gdzieś tam utrzymujesz z jakimiś ludźmi kontakty?
Tak, oczywiście, nadal mam kontakt z ludźmi z Brazylii, nadal mam kontakt z ludźmi na przykład z Surinamu, więc jest masa takich, wiesz, w Surinamie robiłem całą swoją łódkę wydzierałem w Surinamie, więc wiesz, z tym tatuażystą dalej mam kontakt, tak?
Czyli to są takie trwałe...
Dalej się śmieję z moich nowych tatuaży, <laughs> więc wiesz, jakiś tam kontakt mamy.
No dobra. Ja myślę, że wyczerpaliśmy temacik.
Tak jest.
Marcinku, co ty na to?
Jak najbardziej. No. Też jestem usatysfakcjonowany z tego wywiadu.
Tak.
<laughs> No,
Zobaczymy jak po treningu. <laughs>
To Marcinek, kończ.
aż się boję treningu. Dobrze, panowie to i panie, jeśli się podobało, to dajcie znać w komentarzach, łapka do góry.